Że profesor to nie tylko byt materialny, to jest dorobek jego katedry, to są jego przemyślenia, prace, to są umiejętności, wiedza, charakter przekazane studentom. Dobitnie świadczy o tym moment aresztowania jednego z profesorów. Pięknie to opisał profesor Nicieja, kiedy w mieszkaniu jednego z profesorów niemiecki oficer mówi, gdzie jest radio. Profesor mówi, oddałem zgodnie z rozporządzeniem. Jaki dowód, że oddałeś? Daję słowo honoru. Ty nie możesz dać słowa honoru, bo nie jesteś oficerem niemieckim. I wtedy żona tego profesora, widząc, że on jest zdenerwowany, mówi: Antek, przecież on cię nie może obrazić. Profesorów nie można obrazić, profesorów nie można zapomnieć. Oni są po prostu nieśmiertelni swoim dorobkiem. Jeżeli będziemy myśleć o następnych pokoleniach, to to jest to chyba najważniejsze przesłanie płynące z tego, co się dzisiaj tutaj czci, a mianowicie coś takiego, że prawda jest nieśmiertelna i że zawsze zwycięży. I jeszcze jedna uwaga. Za tydzień, proszę Państwa, spotkamy się w podobnych okolicznościach, przy podobnych pomnikach w związku z rocznicą ludobójstwa na Kresach. To stawia przed nami szczególne wymagania w kontekście tego, co powiedział pan rektor, w kontekście wojny. Musimy starać się wypracować taką formułę uporządkowania spraw, przepraszam za ten eufemizm, polsko-ukraińskich, żebyśmy naszym dzieciom przekazali czyste pole. Jeżeli tego nie zrobimy teraz, w tej szczególnej sytuacji, jaka przez Polskę się przetoczy, w tych 4 milionach, którym pomagaliśmy, to stracimy niesamowitą, niepowtarzalną szansę. To jest nasz obowiązek wobec naszych dzieci i wnucząt. Bardzo dziękuję.